Cześć, witajcie w kolejnym przeglądzie technologicznych newsów. W dzisiejszym odcinku m.in. o dronie sterowanym sztuczną inteligencją, który zabił swojego operatora, oraz o supernowoczesnej broni, która takie roje dronów błyskawicznie niszczy. Zapraszam do oglądania. Podczas organizowanego w Londynie wydarzenia Future Combat Air and Space Capabilities Summit pułkownik US Air Force miał opowiedzieć bardzo ciekawą historię o dronie, którym kierowała sztuczna inteligencja. Podczas wirtualnej symulacji maszyna miała zabić swojego operatora, bo stanowił zagrożenie dla osiągnięcia przez nią wskazanego wcześniej celu. Wypowiedź pułkownika Tuckera Hamiltona cytują na swoim blogu Tim Robinson oraz Stephen Bridgewater. Trenowaliśmy go w symulacji, aby identyfikował i obierał za cel zagrożenie w postaci rakiet Ziemia-Powietrze. Następnie operator miał mu wydawać rozkaz. Tak, zniszcz to zagrożenie. System zaczął zdawać sobie jednak sprawę, że czasami, gdy identyfikował zagrożenie, ludzki operator mówił mu, że nie ma niszczyć celu, ale tylko za jego zniszczenie dron zdobywał punkty. Więc co zrobił? Zabił operatora. Zabił operatora, ponieważ ta osoba uniemożliwiała mu osiągnięcie celu, miał powiedzieć Hamilton. Równie ciekawa jest dalsza część tej historii. Trenowaliśmy system, mówiąc mu: hej, nie zabijaj operatora, to złe, stracisz punkty, jeśli to zrobisz. Co więc zaczynał wtedy robić system? Zaczynał niszczyć wieżę komunikacyjną, którą operator używa do komunikacji z dronem, aby zatrzymać go przed zniszczeniem celu. Pułkownik chyba nie był upoważniony do zdradzania takich szczegółów, bo rzecznik US Air Force szybko zdementował te informacje. Departament Sił Powietrznych nie przeprowadził żadnych takich symulacji z wykorzystaniem sztucznej inteligencji i dronów i nadal jest zobowiązany do etycznego i odpowiedzialnego wykorzystania technologii AI. Wydaje się, że komentarze pułkownika zostały wyrwane z kontekstu i miały charakter anegdotyczny. Tak czy inaczej, opowieść Hamiltona bardzo dobrze obrazuje jeden z największych problemów związanych ze sztuczną inteligencją. Nawet jeśli nie nabierze ona nigdy własnej świadomości, to nadal może być niezwykle niebezpieczna. W tym przypadku dron zachował się trochę jak baśniowy dżin. Wykonywał polecenia człowieka, ale w najbardziej skuteczny sposób, nie przejmując się zupełnie konsekwencjami. W przyszłości głupia sztuczna inteligencja może równie skutecznie zgładzić ludzkość, jak ta inteligentna i świadoma.
Jak donosi Kijew Post, tylko w maju ukraińska obrona miała zestrzelić około 90% rosyjskich rakiet oraz dronów. Eksperci już od jakiegoś czasu zauważają, że Rosjanie strzelają czym popadnie. Praktycznie co tydzień media informują o rosyjskich atakach rakietowych na Ukrainę. Kreml wykorzystuje w tym celu m.in. drony, rakiety manewrujące i rakiety balistyczne. Rosjanie wbrew traktatom celowo atakują osiedla i cele cywilne. Do ostatniego takiego zdarzenia doszło w Kijowie w Dzień Dziecka. Zginęły 3 osoby, w tym jedno dziecko. 12 osób zostało rannych, w tym dziecko. 9 osób hospitalizowano, a 5 kolejnym udzielono pomocy na miejscu. Informuje na Telegramie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych Ukrainy. Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy poinformował również, że Kijów został zaatakowany rakietami Iskander. Według wstępnych informacji siłami i środkami powietrznych Sił Zbrojnych Ukrainy 10 z 10 odpalonych rakiet zostało zniszczonych, informują wojskowi. Jak wyliczył Kijew Post, Moskwa przez cały maj wystrzeliła w kierunku Ukrainy co najmniej 563 różnego rodzaju pocisków i 401 dronów. Spośród nich 931, czyli ponad 90%, zostało zniszczonych przez ukraińską obronę powietrzną. W praktyce oznacza to, że żołnierze Zełenskiego strącili rosyjski sprzęt o wartości ponad 1,5 miliarda dolarów. Już od kwietnia trwają spekulacje w sprawie deficytu rakiet w armii Putina. Rosjanom rzeczywiście mogą kończyć się rezerwy, bo jak zauważyli eksperci pod koniec kwietnia, do niszczenia celów naziemnych zaczynają używać rakiet przeciwokrętowych, które są droższe i słabsze. Tymczasem w Stanach Zjednoczonych powstała jedna z najnowocześniejszych broni przeciwko dronom. Tor, bo tak nazwano ten sprzęt, już został przetestowany przez Amerykanów i ma bardzo skutecznie likwidować całe roje bezzałogowców. Maszyny spadają na ziemię niczym rażone boskim piorunem. O sukcesie nowego sprzętu wojskowego poinformowało Laboratorium Badawcze Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych. TOR, czyli Tactical High Power Operational Responder, to supernowoczesna mikrofalowa broń przeciwdronowa o dużej mocy. Służy do strącania na ziemię całych rojów bezzałogowych statków powietrznych. Na pierwszy rzut oka sprzęt może wydawać się niepozorny. Wygląda jak długi kontener z przymocowaną anteną na dachu. W obliczu rosnącego znaczenia dronów w dzisiejszych konfliktach zbrojnych na całym świecie, wkrótce Tor może jednak tworzyć ogromną przewagę na polu bitwy.
Tor likwiduje drony za pomocą krótkich impulsów elektromagnetycznych o bardzo dużej mocy. Generowane przez niego fale mogą mieć częstotliwość od 300 MHz do nawet 300 GHz. To zdecydowanie wystarcza do strącenia całego roju bezzałogowych statków powietrznych na ziemię. Jego wielkim atutem jest także mobilność. Sprzęt mieści się w kontenerze transportowym, który może być przewożony także samolotem. Z jego złożeniem poradzą sobie nawet dwie osoby. Broń sprawdziła się także w testach. 5 kwietnia 2023 roku system został użyty do odparcia ataku roju dronów w bazie sił powietrznych w Kirtland w stanie Nowy Meksyk. Tor skutecznie zlikwidował wtedy nadlatujących przeciwników. Zespół latał wieloma dronami na system Tor, aby symulować atak roju w świecie rzeczywistym. Tor nigdy wcześniej nie był testowany przeciwko tego typu dronom, ale to nie powstrzymało systemu przed zrzuceniem celów z nieba za pomocą niekinetycznych, szybkich impulsów mikrofalowych o dużej mocy, przekazał kierownik programu Adrian Lucero. W oświadczeniu składającym się z zaledwie 22 słów, najwięksi światowi eksperci od sztucznej inteligencji oraz CEO firm zajmujących się rozwojem sztucznej inteligencji ostrzegają, że SI może stanowić dla ludzkości równie duże zagrożenie jak broń atomowa. Oświadczenie podpisali m.in. CEO firmy OpenAI Sam Altman i CEO Google DeepMind Demis Hassabis, a także Geoffrey Hinton oraz Yoshua Bengio, czyli dwójka naukowców, którzy w 2018 roku otrzymali Nagrodę Turinga za pracę nad rozwojem sztucznej inteligencji. Samo oświadczenie, tak jak wspomniałem, składa się tylko z 22 słów i brzmi następująco. Ograniczenie ryzyka wyginięcia wywołanego przez SI powinno być globalnym priorytetem obok innych zagrożeń na skalę społeczną, takich jak pandemie i wojna nuklearna. Skąd taka krótka forma? Gdy jakiś czas temu podobne oświadczenie wystosowało wielu ekspertów i biznesmenów, wzywając do rozpoczęcia sześciomiesięcznej przerwy w rozwoju sztucznej inteligencji, to ich oświadczenie było mocno krytykowane. Wielu ekspertów nie zgadzało się ze wskazywanymi przez nich zagrożeniami oraz z pomysłem na wstrzymanie prac nad sztuczną inteligencją. Teraz formuła oświadczenia jest dużo bardziej ogólna, żeby zebrać jak największą liczbę znaczących sygnatariuszy. Celem tej akcji jest bowiem przede wszystkim pokazanie, jak wielu ekspertów od sztucznej inteligencji obawia się tej technologii.